Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, paczka za Elitę jeden, Elitę jeden miesięczną jest. Jest, yy, w tym momencie mamy jeszcze paczki tutaj jakieś za sto tysięcy, ale to nie jest ważne, bo ta paczka z elit, za Elitę jeden ostatnio nam przyniosła dziewięćdziesiąt pięć yy, overalla Lewandowskiego. Yy, w tym momencie pewnie widzicie sobie gdzieś tutaj w tle, jakie karty możemy trafić. Neymar, Pogba, yy, Son, bodajże Aguero. No kosmiczne karty ogólnie, kosmiczne karty i na pewno, na pewno niektóre by się przydały tutaj do zespołu. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Paczka z yy, Mistrzostw F U T Elita jeden, dwadzieścia kart, dwadzieścia złotych, dwadzieścia rzadkich. Mam nadzieję, że będzie walkout, bo tak jak wspominałem, nie ma szans, yy, w sensie nie ma yy, tutaj pewności, że będzie walkout, tak jak jest yy, z kartą za top sto. Ale dobra, nie przedłużając. trzy, dwa, dobra, bez przesady. Poszło, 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 poszło. Jest walkout! Jest walkout! Tylko co to w tym momencie będzie? Co to będzie? Flara chyba słabiutka, ale, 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 ale... Brazylia! Brazylia! To jest napastnik, to jest Jonas! Kurna mać! Czemu to jest Jonas? Jeszcze w, w koszulce Polski. osiemdziesiąt osiem, Brazylia, łopanie! To mógł być Neymar. To mógł być Neymar. To mógł być Neymar. I mam jeszcze to wę. O, dobra, dobra. To nie, to nie, to nie dzisiaj. Za miesiąc będzie top sto. Bo tu musimy na zmianę chyba. Chciałem znowu Elitę jeden, myślałem, że będzie fajnie. Wijnaldum. Nie no, nic, nic specjalnego. Nic specjalnego. Thauvin, Jonas, Jonas, no mniejsza o to. Słaba karta, ogólnie słaba karta. Evra jeszcze jest, jeszcze jest Oxlade, Chamberlain, Wijnaldum, Batshuayi, Saul. Nie no, dramat, ogólnie dramat, no nie ma co się tutaj oszukiwać. Ginczek, tego gościa trafiłem y, kartę Hero. Dwa walkouty, dwa walkouty były, no tak. Ale kurczę, Brazylia! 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 Otwieram, otwieram, kurna mać, nic nie ma. Ale flara niezła, osiemdziesiąt pięć. P P, P P, Papa chyba, Mares, osiemdziesiąt pięć. No dobra, trudno. To nie są dzisiaj paczki dla nas, ale... No okej, co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć, jak nic nie powiem. Moi kochani, no jak widzieliście, niestety te pa-, ta paczka za Elitę jeden miesięczną nie była wcale taka kolorowa. Brazylia była, Brazylia była, ale niestety E A postanowiło, tak jak w dniu dzisiejszym, kiedy to y, trzy razy już mnie wyrzuciło z serwerów, miałbym trzydzieści zero bilans, to E A mnie tym razem postanowiło także strollować tutaj y, pod względem paczki. No i niestety Brazylia postanowiła wyskoczyć, ale y, za flagą Brazylii pojawił się nie Neymar, nie Neymarito, tylko Kurczę, kasztanito pod tytułem Johna, Jo-, Jonas, Jonas, więc słabiutko, słabiutko, ale mam nadzieję, że i tak wam się odcinek podobał. Jeśli się podobał, nie zapomnijcie o tradycyjnej łapce do góry, zasubskrybowaniu kanału, zostawcie komentarz, jeśli byliście na live'ie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, siemano!